Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. W dzisiejszej audycji została zdigitalizowana książka, konkretnie jej fragment Przyroda województwa kujawsko-pomorskiego, a konkretny fragment zawiera informacje na temat szaty roślinnej naszego województwa. Zapraszam do zapoznania się, no właśnie, myślę, że z ciekawostkami. E, zacznijmy od tej różnorodności. Naprawdę mamy się czym pochwalić. E, ta szata roślinna naszego województwa to jest dość fascynujący i mozaikowy krajobraz. E, no i będzie się charakteryzował dość sporą, ogromną wręcz różnorodnością. Tutaj mówimy o zbiorach roślin, które będą tworzyć pewnego rodzaju zjawisko. Będą one tworzyć ponad dwieście różnorodnych zespołów roślinnych oraz imponujący skład flory. Pamiętajmy, że różnego rodzaju rośliny w różnej ilości, w różnej jakości będą dawać nam różne ekosystemy. Nie tylko mówimy tutaj o ekosystemach leśnych, ale również o pozostałych, jak na przykład jak te wodne, te, te łąkowe. I to sprawia, że cały ekosystem, patrząc bardziej globalnie, tak, bardzo, nie tylko i wyłącznie lokalnie na dany ekosystem, daje to zdecydowaną stabilność całości. E, Idziemy dalej. Mówimy o skarbnicy gatunkowej i jej ochronie. Mamy się czym pochwalić, powiem to po raz kolejny. E, Blisko dwieście gatunków roślin, które znajdują się na terenie województwa kujawsko-pomorskiego, objęte są różnego rodzaju formami ochrony, zarówno całkowitej, jak i częściowej. Może to być spowodowane tym, że ilościowo tej rośliny jest mało, tak, albo dany ekosystem jest zagrożony i może, może zmienić się w kolejny inny ekosystem, który sprawi, że ta roślina nie będzie w stanie już w tym miejscu rosnąć. Przeszło sto roślin, sto różnych gatunków znalazło się na prestiżowej czerwonej liście roślin zagrożonych w Polsce, co świadczy o tym, że trzeba zachować tą bioróżnorodność, trzeba monitorować stan naszego środowiska, no i jak najbardziej je pielęgnować, dbać, wprowadzić również tak zwaną ochronę czynną, czyli sprawić, żeby dany gatunek mógł dalej spokojnie rosnąć i nie, żeby nie dochodziło między innymi do procesu sukcesji, czyli do zamiany jednego ekosystemu w drugi, na przykład poprzez zarastanie łąki.
Co jeszcze na terenie województwa kujawsko-pomorskiego? Czym jeszcze możemy się pochwalić? Na naszym terenie znajdują się tak zwane relikty. Są to organizmy, które żyją, no, które można powiedzieć, że trwają nieprzestanie, wyglądają tak samo od ładnych paru kilku tysięcy, a czasem nawet od kilku milionów lat. To są dość unikalne skupiska takich roślin i warto o nie dbać, żeby przetrwały kolejne lata i kolejne nasze pokolenia. Gdzie znajduje się taki relikt na terenie województwa kujawsko-pomorskiego? Otóż znajduje się w rezerwacie Linie między innymi. Tam znajdziecie brzozę karłowatą, jest to krzew. Takich stanowisk w Polsce w sumie jest trzy. Możemy się czym pochwalić, bo w naszym województwie jest już jedno. No i jest, można powiedzieć, taki relikt, świadectwem różnego rodzaju historii, no i sięga aż epoki lodowcowej. Przybliżę troszeczkę informacji na temat brzozy karłowatej. Tak, ma dość niezwykłe znaczenie dla, dla danego ekosystemu. Tutaj jest jej również zdjęcie. Nie, jak ktoś sobie wyobraża brzozę, to od razu widzi majestatyczne, wysokie drzewo. To jest krzew, w razie co przypominam. Nie ma zbyt dużej wysokości, metr trzydzieści, metr pięćdziesiąt. Tak? Trzeba się też czasami nad nim pochylić, żeby je zobaczyć. Tutaj na terenie województwa kujawsko-pomorskiego znajduje się no, dość daleko od swojego zasięgu. No jest to unikalne miejsce w północnej części Polski. Stanowi ona cenny relikt epoki lodowcowej i nieustannie jest on obecny w naszym rejonie no, od ponad jedenastu tysięcy lat. I żeby tak jeszcze trochę zostało z nami. No i właśnie, przejdźmy jeszcze może do lasu, bo często sobie wyobrażamy, że rośliny to zazwyczaj to jest las. Chociaż tak jak wspominałam na początku, to nie tylko, to są naprawdę różnego rodzaju ekosystemy. Na terenie województwa znajduje się dwadzieścia dwa procent, natomiast w skali całego kraju to jest pięć procent. W sumie wychodzi teraz dość sporo, jeśli się zamieni liczby. E, jakie lasy znajdują się na terenie województwa kujawsko-pomorskiego? Zazwyczaj są to bory świeże, czy też mieszane świeże bory. Jest, jest to ze względu na to, jaką mamy glebę na terenie naszego województwa. Rzadko występują, rzadziej występują tutaj siedliska wilgotne. Jest to ze względu na to, że dość mało wody w naszym województwie, ale o wodzie będzie kiedyś indziej. Teraz jeszcze troszeczkę o mozaikowatości przyrodniczej Kujawsko-Pomorskiego. Wszystkie te aspekty stanowią jedynie wycinek takiej złożonej mozaiki przyrodniczej. Skrywa ona dość piękne bogactwo przyrody. Mam nadzieję, że Państwo z chęcią wyjdą do lasu i będą ją obserwować. A ja dziękuję za uwagę. Do zobaczenia, do widzenia.